Witam wszystkich, oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w Jaktyla.
Można na tym polegać.
A stwierdziłem, że będę włączał od razu nagrywanie, z tego względu nie byliśmy tutaj kompletnie, nie chciałem wyzbierać jakichś e, przydatnych rzeczy.
Ciągle to samo.
Jak udajemy się na exploring, to udajemy się na exploring. Dobrze, że te wilki są w takiej mierze pojedynczo rozstawione, a nie, a nie są stadami. To bardzo dobrze. No i mały. Myślisz, że ja ci nie dam rady? Ha, i zrobił unik, ale to i tak mu nie pomogło. W ogóle byłbym w stanie chyba powybijać tutaj wszystko. Ale tam są i czarne gobliny. W takich... No bardzo niefortunnych ten ilościach. <laughs> W takiej bardzo niefortunnej grupie. O, kolejny wilk pojedynczy. Jak najbardziej na tak jestem. Z wilkiem sobie poradzimy. Okej. Dobra. Dawaj, gnoju. Ja ci nie dam rady. <laughs> Mm. Bardzo, bardzo ładnie. Czy coś jeszcze tutaj jest i ciekawego? Chyba jakieś ścierwo... Aha, ścierwo... I tam jest wilk, i tam jest ścierwojad, i, i jeszcze te wilki nie atakuje tego ścierwojada. Serio? Okej. No chyba chciał go zaatakować.
Tak, to bardzo typowe.
Gnoje małe, zostawcie, zostawcie, zostawcie.
Doprawdy to interesujące. I pracuję niemal przez cały dzień.
Dobra, nieważne. To sobie powyzbieramy roślinki przynajmniej.
Lubię się zajmować wszystkim i wszystkim.
<laughs> Aj, gnoje. Oby mi nie zginęły. Aha, i tutaj są te zębacze, tak? Okej, dobra, bardzo dobrze. Gdzie jest ta jaskinia? Wiecie co? Może byłbym i w stanie powybijać te zębacze, ale pojedynczo, pojedynczo. Pojedynczo, pojedynczo, naprawdę pojedynczo, proszę. O, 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 właśnie, o właśnie, pojedynczy taki ten. Zębacze nie są ciężkie do pokonania. Okej. Aj, żeż, mordę kopany.
Byłbym w stanie pokonać takiego... Zębacza, nie zębaczy. Hmm. Jakby sobie tutaj sobie poradzić? Czyli gdzieś tutaj musi być jaskinia. A sobie może nie usilnie będę próbował teraz. Na razie sobie powykonujemy tutaj ten exploring. Najwyżej poza odcinkiem pozabijam tych gnojków. Bo to jednak będzie, no dużo, dużo mi czasu zajmie, żeby to robić na wizji.
Nie musisz mi tego mówić.
Hmm. Dobra.
Ode mnie nie usłyszy nawet słowa.
A, nie widzę, żeby tutaj nic było. Tam jest czarny goblin. Tam jest jakiś ścierwojad nawet. Dobra. Będę musiał jakoś potem poczytać o tych zadaniach i zacząć je wykonywać. Tam znowu się jeden zbugował, tak? Rest polny. No ja, ja ci dam radę, no gnoju. Spokojnie, spokojnie, ja ci tutaj dam radę. Nieważne, ścierwojad mnie zabił. Głupi ścierwojad. Czemu się tak stało? Czemu mnie taki ścierwojad był w stanie zabić? Hmm. A mi się przypominają te silne ścierwojady i olbrzymie ścierwojady z Karaibów, jasny gwint. No to to już jest lekka przesada. Tak uważam. Gnoju. Hmm. Ja ci nie dam rady. A. Gin! No właśnie, i tak powinno być. Boże, z wilkami sobie radzę lepiej niż ze ścierwojadami. Momentami. No bez kitu. A. I znowu to samo. I znowu będzie biegał za tym. Ja już ich tam nie dogonię. Tam już widzę smoczy korzeń. Mm, zauważyłem właśnie. Jeszcze raz. Tutaj był ten smoczy korzeń. Bardzo dobrze. No i szczaw królewski od razu. To bardzo fajnie, bardzo fajnie. Ciekawe, jakiego stopnia będziemy mogli tutaj używać z alchemii. Czy byłaby fajna możliwość, jeżeli mielibyśmy u alchemika możliwość wytworzenia na przykład eliksiru siły, a zapłaciłoby mu się, nie wiem, tam z pięćset sztuk złota, nie? Aby dla nas zrobił, albo, byś, albo moglibyśmy się nauczyć tej umiejętności i samemu przyrządzać takie, takowe miksturki.
Ale no też nie wiem, jak tu jest to rozwiązanie. Chociaż nie widzę, nie widziałem takiej opcji dialogowej tego N P C, ale no... Świat jest większy, nie? A my tylko zwiedziliśmy miasto i ten obóz y, myśliwych, który był na sam początek. Gdzie wybieraliśmy jeszcze poziom trudności. Okej. Masz, gnoju. Okej. W porządku. Hmm. Skór wilka mam już wystarczającą ilość. Nie wiem, czy jeszcze roślinek mam odpowiednio. E, tutaj jest rdes polny. Rdesy polne to są chyba potrzebne do ten, do tych trwałych mikstur. Nie tylko trwałych mikstur. W sumie tu jest... Czyli jesteśmy za miastem. Tutaj jest jakiś obóz i tutaj jest jeszcze jakiś wilk, tak? Czemu te wilki są tak e, pojedynczo porozstawiane? Nie rozumiem tego. To tak bardzo ułatwia grę e, w tej modyfikacji, że... że szok. No zresztą sami widzicie, że ja po prostu tylko chodzę. No od czasu do czasu coś zlamię, ale wszystko wybijam jak leci, nie? I wow, nie mam jakichś większych problemów z tym. Ale serio, rdesy polne to tutaj jest... Ile ja już tego mam? Rdesów polnych? trzynaście. No serio? A, czyli będę miał jeszcze więcej. Ziele lecznicze. Dobra. Może w tym malutkim obozie coś będzie ciekawego. To jest jeszcze jeden wilk i tam jest jeszcze jeden, tak? Okej. Tamten nie, się nie dołącza. To bardzo... Dobrze! No jednak musiał się, musiał ten na mnie skoczyć, co? <laughs> Dobra, mięso kopacza. Oj, szczerze jakoś tak... Ym, czekam na strasznie tego Returninga dwa zero. Z chęcią bym go pograł, ale e, rosyjscy moderzy cały czas e, przestawiają datę publikacji właśnie tego moda i to mnie to denerwuje, bo zanim wyjdzie jeszcze spolszczenie, w ogóle zanim wyjdzie mod, to trochę czasu minie, a co dopiero takowe spolszczenie, nie? To jest po prostu masakra. Dobra, robimy zapis. Bo wtedy miałbym w końcu jakąś taką wymarzoną bardzo długą serię, nie żadnych takich krótkich. Ogniste pokrzywy. Zresztą w przyszłości się zapowiada, że będzie kilka takich e, gigantów. Zresztą Global Mod More jest dalej kontynuowany, nie? A potem jest Global Mod Legacy, czy jak dobrze, jak to dobrze pamiętam.
A i co tam jeszcze było ciekawego? Skóra cieniostwora. Skóra cieniostwora jest nam potrzebna do misji. Pięknie, pięknie, naprawdę bardzo pięknie. A tutaj nie ma nic. A, Returning dwa zero, Global Mod Legacy. Um, jest kilka dużych modów, które są tworzone za granicą, które mają pobić Dark Saga, jeszcze edycja rozszerzona też coraz bliżej. No, zapowiada się, że za niedługo po prostu będziemy kręcić, znaczy, że będę nagrywał jakieś takie, no po prostu większe mody. A krótkie, krótkie to będą raz na jakiś czas, w jakichś tam odstępach czasowych pomiędzy dłuż-, dłuższymi seriami. To będzie naprawdę pięknie. Okej. A masz gnoju. Okej. Tam jest krwiopijca. Mam nadzieję, że nie komar. Nienawidzę komarów. <laughs> Naprawdę ich nienawidzę, skurczybyków. Dobra, miejsce kopacza. Inne, inne roślinki mogą ci się sprzedać. Tak samo czy, ciekawe, czy będzie możliwość zatrucia em, kosturu, jak będziemy nosić. Aha, bo tu jest wilk. Z początku wygląda mi na coś, na coś zupełnie innego. Okej. Dobra. O cholera. Ale dobra, nie ma tego do... Co by na dobre nie wyszło, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, nie? Na szczęście moje skille i tak są dość duże i udało mi się go pokonać bez problemu.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
A...
O tym było wiadomo od dawna.
Ale ty jesteś tylko jeden krwiopijco, bo jak jesteś jeden, to tam do ciebie podejdę nawet, nie będziesz musiał się fatygować, wiesz?
To było oczywiste.
No i jesteś póki co sam, nie?
Na pewno w to wierzyć.
Okej.
Raczej.
Okej. Z krwiopijcami chyba się walczy najłatwiej. Hmm. Dobra, i tak mnie uderzył, bo zlamiłem i zadałem jeszcze drugi cios, ale dobra. Troszkę to było narwane, a mogłem nie stracić żadnego punktu zdrowia. Ale bywa i tak. Trujący grzyb. Chyba się tak wróciłem. Jeżeli tutaj jest jakaś możliwość trucia właśnie strzał, e, zatruwania strzał i także zatruwania broni, to jestem ciekaw, czy będzie taka możliwość, żeby zatruć sobie kostur, którym będziemy walczyć. To byłoby ciekawe, naprawdę bardzo ciekawe.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Ale chyba teoretycznie powinna być taka możliwość, no przynajmniej tak, em, tak sądzę, nie?
Posłuchał niewłaściwych ludzi. Rzeczywiście.
Dobra, poziomy tutaj przynajmniej lecą non-stop i to mnie cieszy.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Jak zostanę magię, to przynajmniej będę miał od razu e, punkty na, na nauczenie się czegoś tam. Okej. Tam widziałem chyba dzika. O, skurczybyk. Nie wiem czemu, ale jakoś mi tak dużo obrażeń zadał, co? Jedzenia wolę tam nie tykać, bo jedzenie jest bardzo ważne. Roślina. Hmm, szkoda, że w tym obozie... Aha, nie, bo to, to tylko tekstury tak trochę prześwitują. Nie, bo mi się z początku zdawało, że tutaj coś jest, wiecie? A. Czy coś jeszcze tutaj jest ciekawego? Przynajmniej takie okolice, takie typowo e, będziemy mieli tutaj zwiedzone za miastem i wokół miasta. Chociaż mordę kopane. Nie, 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 nie. Ja nie chcę mieć z dzikiem nic do czynienia. Czy w ogóle jak podejdę tak, to mnie tylko wilk zaatakuje? Czy dzik się także dołączy? No chodź tutaj, no chodź tutaj, gnoju. Dwójka mnie zaatakuje. No, to już stwarza jakieś tam e, problemy i to dość spore. Z dwójką nie mam szans. Z, je, z jedną tam sobie dam radę, spokojnie. Tam coś jest, to może jakieś jedzenie by było. Okej. Ja ci cholero nie dam rady, co? Ja ci dam spokojnie radę. Dużo was, dużo osób także hejtowało e, wytrzymałość e, w Gothicu, ale moim zdaniem to była świetnie ten rozwiązane, bo to naprawdę utrudniało rozgrywkę i to poważnie, i to tak e, momentami dość hardkorowo przy bossach i tak dalej. Trzeba było nieźle kombinować, żeby e, cokolwiek przejść, napocić się. Tylko to jest tak bardziej mod nastawiony na e, rozwój postaci niż na jakąś tam e, fabułę głębszą. To jest taki z kolei taki minus, bo jednak ja jestem osobą, jak mówiłem nieraz, bardziej nastawioną na fabułę niż na exploring. Ty gnoju.
A, no i właśnie tak, tak, tak to jest, nie? Mam nadzieję, że e, Returning dwa zero będzie bardziej rozbudowany pod względem e, fabularnym, nie? Niż e, pod względem rozwoju postaci. Chociaż pod względem rozwoju postaci tak było nieźle w samym Returningu, a pewnie to jeszcze rozbudują. Bo pewnie jest już rozbudowane bardziej a, niż było w zwykłym Returningu. Tak sądzę przynajmniej. Hmm, czyli tutaj nie ma nic. A może tutaj coś jeszcze jest schowanego. Goblińskie jagody. No w sumie dość taki cenny, cenna roślina. Stąd to my wyszliśmy. Warto, warto mieć na uwadze. W tej kotlince to my się znaj... znajdowaliśmy. A, a może tutaj jakbym wyciągnął tego dzika jakoś? Z chęcią bym powybijał, bo nie chciałbym się potem tutaj wracać. Gdzie on poleciał? O co chodzi? Nie wiem, te zwierzęta czasem jakoś się... A, tam jest wilk, dobrze. Jak ten dzik to tam sobie lata. To my się tutaj tym wilkiem zajmiemy, co? Okej. Dobrze się złożyło, że on... Ym, że lecą ten do padliny. <laughs> Bardzo dobrze. Okej. A, nie było tutaj jakichś roślinek? Tak, było jeszcze tutaj kilka roślinek takich, które warto zebrać. Hmm. Okej. Dobra, tam dzik się chyba uspokoił. A, bo to jest inny dzik. Też trzeba mieć na uwadze, że tamten może za niedługo przyleźć i będą problemy właśnie z tego powodu. No chodź, atakuj mnie, a nie ten. Dobra, nieważne. Hmm. Ale on sobie wraca tutaj, dobrze. Dobra, nie dobrze, niekoniecznie chcę sobie tutaj wrócić. Hmm. Ale co, bądź tutejsze okolice za miastem ma wyczyszczone i to tak dość ładnie. Teraz tylko jeszcze tutaj tak się przejść, żeby jak najmniej rzeczy pogubić, tych roślinek i tak dalej.
Inaczej bym się do tego zabrał.
No i co?
I w sumie postaram się wybić zębacze.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Dobra, to chyba będę kończył odcinek w tym momencie. A, a w następnym odcinku... Um, w następnym odcinku... W następnym odcinku to ja sobie... Znaczy do następnego odcinka to ja sobie poczytam, jakie tutaj zadania mógłbym wykonać i jakie zadania już wykonałem, tylko będę musiał odnieść e, odpowiednie roślinki, surowce i tak dalej, nie?
Nie wiadomo już, komu można ufać. Nie mam ci przecież nic do
Więc to byłoby na tyle, więc do zobaczenia ludzie, trzymajcie się, na razie.